Siemano, widzimy się na kanale Papifarm. Dzisiaj my jedziemy perkiem poładować, dlatego że chrzestny przywiezie dwa biwole. Jak będzie wracał ze skupu, ze sprzedaży... O, jak się przyświeciło w oczy. Jak będzie wracał ze skupu i będzie trzeba to rozładować i prawdopodobnie ruszymy dzisiaj z nawozami. Mamy pierwszego marca. Dzisiaj środa, pierwszego marca. Także pszeniczka stoi. Będziemy chyba ruszać. Dzisiaj właśnie z nawozami, jak już wyciągniemy, to wszystko chrzestny przyjedzie. Później tylko rozsiewać się wyciągnie i będziemy jechać.
Moment later. Czekaj, bo burda będzie szła.
Teraz burtę otworzycie.
O. Dobra, czekaj, ja podjadę. Także widzicie, taka to akcja. Pomału sobie podjedziemy, bo jeszcze zostało nam mocznika rozładować parę worków. O!
No. To chodziło?
Kurde, już tyle tu mamy, że no zastawione wszystko, bo te żmijki tutaj jeszcze stoją.
Nie, bo tych żmijek by nie było. By było wszystko w porządku, nie?
Ta.
Ale są te żmijki tutaj, no co zrobić?
Tutaj tego, nie? Bo ile to są, dwadzieścia pięć kilo?
Tak jest, leciutkie woreczki.
Ale nie podpychaj w, w tamtą stronę, bo bo i tak jest tak na styk.
No, tego tak załóż to. O.
O.
Może.
Może będą stać. Nie, raczej
No, aby się tutaj nie przewróciły, lepiej nie. Lecą.
niech tam lecą, nie?
No, najlepiej, najlepiej kurwa nigdzie.
Tam się nie obiją nigdzie. Najlepiej no, żeby stały. Dobra.
Dajcie miotłę.
<clears throat> Miotłę. Czekaj chwilę. Miotła, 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 miotła. Idziemy do magazynku. <clears throat> Magazynku na wszystko.
W ogóle patrzcie, dziurę nam tu wyprało. Przyczepa wjechała i rozwaliło. Co? Co się stało?
No leci, weź ściąg ten worek. Na tamtą no. I tego też.
Czekaj, zrobimy tak o. Czekaj.
Tego też weź.
Czekaj, czekaj.
A żeby nie spadły, nie?
By się...
Leżą?
No na razie tak.
No to połóż następnego na wierzch, żeby tamten ci nie uciekł.
Tamten nie ucieknie.
One tam zostaną, bierz go. Tam na to.
Nie chcę, żeby tam mi się przedziurawił, ale nie powinien. Czekaj.
Dobra, czekaj.
A jeszcze.
Dobra, już stoją, już stoją.
Tak?
Już będzie, chyba.
Bo może stoją delikatnie krzywo tu, no.
No, tu się przewracają i dlatego.
Dobra, mamy już odcięty płaskownik. Od spodu tu był pospawany. <clears throat> Musimy go teraz odwalić. Wziąłem sobie tu takie oto narzędzia. I później trzeba będzie go przyspawać, ale w tym miejscu, żeby dotykał nam tutaj z boku podłogi, po to, żeby uszczelnić, dlatego że podłoga jest nierówna, <clears throat> a burta, burtę zrobiliśmy równą i po prostu do tej podłogi się nie ma i tutaj są takie dwie dziury, taka jest delikatna łódeczka, a przyłożymy go tu, tu będzie dorówna, tu będzie dolegał do prosta i będzie wszystko grało, ale to zaraz zobaczycie sami, jak to będzie wyglądać. Aż bicie bijesz. Aż bicie ma.
A nie mam siły tak.
No.
Stoję wyżej głowę.
Pokaż tego pobijaka, zobaczymy. Na środek. O, widzicie, jaka duża jest szczelina? My tu podkładaliśmy taką matę ze starego dywanu kiedyś.
No bo, no i tu na końcach się kończy, nie? Na końcach już jest prawie na zero, tam już coraz lepiej. Matę, żeby tutaj nie ten, nie, wyci- nie wylatywało zboże, ale to było wkurzające podczas żni, bo ta mata gdzieś się wysunęła, przysunęła i w ogóle. A tutaj ogólnie o to się rozchodzi cała, cała micyja, ponieważ dlatego to jest krzywe, to całe, ta rama, <clears throat> to nie było ruszane. Bo to trzeba by było odciąć, poodcinać tutaj z tych wszystkich mocowań cały ten kątownik i po prostu kupić tutaj prosty. Tutaj jeszcze widzicie na śrubkach tą blachę? To jest nierdzewka, tutaj musiała być wstawiona pod siewnik, ponieważ <clears throat> ten element jak się kręcił, wycierał nam pakę w siewniku i trzeba było podłożyć blachę, żeby po prostu dziury nie wytarł. Bo jakby by chodził, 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 aż w końcu by tą blachę utarło i by tu się dziura taka wielka wytarła. Bo tak to jest zrobione Rauchkuchen, a kurde no technologia jak w P R L-u jakaś, nawet gorzej, bo w P R L-u robili lepsze. Siewnik niby, kurde, za tyle pieniędzy, za, za cenę tego siewnika mogliśmy kupić dwa polskie. Dwa polskie firmy i podejrzewam, że byłoby to lepiej zrobione niż tutaj. No ale widzicie, no nic nie poradzimy, na razie jest taki, zobaczymy, może się w przyszłości zmieni. No tam chrzestny jeszcze docina na końce tutaj, po końcach, żeby dospawać takie krótsze kawałki. A to wygląda tak. Tutaj tą dziurą już nam nie wyleci zboże na pewno. Nawet rzepak podejrzewam, żeby dał, bo to tylko w kamerze tak strasznie wygląda. A zawsze można wziąć silikonu na palca od środka i zasklepi się na cacy będzie. No tak to tu wygląda, widzicie? To nawet nie widać, zależy gdzie, bo to też nie jest wszystko idealnie, aż takie przy spawaniu też troszkę nam naciągało. O, i tak to właśnie wygląda. Tutaj włożyliśmy w zawiasy w ten sposób, żeby było do końca, bo tu są jeszcze takie płaskowniki wspawane w, w zawiasach. No tutaj mówię, ale przez te dziury już nie ma szans, że wyleci. A teraz ważniejsza sprawa, tutaj od tej strony, o, zobaczcie. Tutaj normalnie jest wszędzie na cacy, o. Bo tutaj pomiędzy tym a podłogą nie ma w ogóle żadnej dziury. I to nawet widać, może tego jakoś pokażę, o. No coś tam się przenika, no bo to wiadomo, że na szczelnie nigdy nie zrobimy, ale, ale zboże już nam na pewno nie wyleci. To nie haczy nigdzie spróbowane, było otwierane burtę, dlatego że zawias jest poniżej. Jakby zawias był tu, to by się przełamywało. A tak to po prostu to odchodzi tak o, w ten sposób działa. I dlatego nam to nigdzie nie haczy. Te płaskowniki były robione ze starych płaskowników, tych, które były tam od środka włożone. Tylko mówię, od środka one były włożone, ale, ale dziura była za duża. Tak, to dawaj, to już od razu. Pokaż, yy, to jest na tą stronę.
Które, które było, ale...
Co jest tu?
Dobra, to jakoś to może się nam uda. Idealnie będzie, proszę pana.
Dawaj.
Czekaj, czekaj.
Łapaj.
Czekaj, jeszcze nie.
Czekam.
Czekaj jeszcze. Ale ktoś tu pomalował. Chwilę.
No i jak? No i elegancko. Tutaj się włoży, ale nie wiem, czy nawet trzeba będzie, ale możemy dać kawałek uszczelki tak na zaś.
Można ten kawałek tego, nie?
Tego jeszcze do góry.
No prosty, prosty, prosty.
Da? No dobrze poszedł.
O, jaki będzie.
I ktoś się sprostował, no minęli my to.
No, minęli, ale będzie teraz ładniejszy. Czekaj, bo tam jest kawałek spawu.
Dolega.
Gdzie?
Skurwysyn.
To...
Poczekaj, ja tu pójdę szlifnę tylko, żeby lepiej przylegało.
Dobra. I teraz co? Otworzyć trzeba burtę?
Otworzymy burtę.
No,
Czekaj.
bo ty nie masz tam gdzie. No. To teraz masę się zma...
No.
Zmasuj się z tą blaszką na końcu.
Nie bój się, tu se poradzę.
Może złapię.
Tutaj możesz takiego, jak są tu jakieś dziury przy tym, to można też ewentualnie heftnąć.
Heftnąć. Nadłóż, jakbyś miał czym.
Zobaczymy, jak to wyszło. No i zobaczcie. W ten oto sposób to wygląda. Tutaj jeszcze krzesy połapię z tej strony, żeby się to nam trzymało na pewno dobrze. No i będzie dobrze. Kurde. Także tak to wygląda. Wyszlifowaliśmy tutaj wszystkie spawy, które były po odcięciu. Krzesny to odtłuścił i zaraz będziemy malować. Bo tu jak będziemy wygarniać, nie wiem, zboże, ziemię, tutaj będą ręce chodzić, dlatego trzeba z tym uważać. I zaraz to czaśniemy na zielony, będzie ładne. Bo teraz takie widzicie, o tu czarne, tu gdzieś poszlifowane.
Taki patencik masz normalnie.
No, także taki patencik na to, żeby po prostu wyrównać podłogę, yy, dopasować podłogę do burt, o tak powiem.
Małymi kosztami, nie?
I to no i małymi kosztami, bo to w sumie ile ten płaskownik parę złotych kosztował tam. Plus jeszcze elektrody, jakaś tarcza do kątówki. Ewentualnie prąd. Co?
Małym kosztem duży, duży pożytek.
Duży plus, no, duży pożytek. No, także mamy szczelony płaskownik po całej długości. Z tamtej strony nie trzeba, bo tam jest uszczelka włożona, tamtej burty i tak nie otwieramy, to nie ma potrzeby. No, jak jest pomalowane, nawet się nie wyróżnia. Tak dalej byś stanął, to byś nawet nie widział, że coś tam jest.
No to trzeba... Tak, ale trzeba to poprawić jeszcze, bo to tak jest zapocieplane na razie.
Znaczy, no tak, tak, bo tu o, przybije się. To na raz dopiero, drugim razem, ale to już drugi raz w stodole się chyba pomaluje, nie?
Gdzie?
Tutaj zaraz?
Czekamy chwilę, to przysycha ta farba dość szybko.
Może i tak, bo słońce świeci dzisiaj.
Chociaż nie nitro, ale to nagrzewa się fest.
No, a pokaż. A faktycznie, że ciepła burta. No, także przyczepę mamy skończoną. A co to w ogóle właśnie? Szczelił ten worek.
No taki był, od razu się ładował.
Patrz.
Był, tak.
I co, stoi ten łącznik czy nie?
O, już się nie przewraca.
Stoi. Żmijki nam pordzewiały.
Nie, to ta jest taka zardzewiała.
Ale patrz, ta jest inna, bo ma jakby jaśniejszą albo bardziej wyblakła.
No to z innej firmy ta jest niż tamta.
Z innej firmy, no właśnie.
Widzisz, tu nawet tam ci dają chyba gumowy ten kawałek kabla, a te to jest normalnie zwykły ten. Nie dają nawet.
Osuch. No dobrze, osuch.
Zobaczymy, trzeba je pouruchamiać.
No, zobaczcie, kto będzie śmigać. A tu jak jest? Na tulejkach na końcu. A tu jest jakieś smarowanie?
Nie, to jest to porażka w porównaniu do tamtej.
Nie ma smarowania?
No.
Uuu.
A ta, co jest przez nas zrobiona, to jest na łożyskach na końcu.
No i wiecznych.
Z przodu i z tyłu. I nikt tego nie robi i tyle lat i cały czas żyje.
I wiecznie. Ta, ale tamta chociaż ta zielona, co stoi w tamtej stodole, ma smarowniczkę tutaj, a tu co? Trzeba będzie to jakoś zrobić.
No ma tak.
No patrz, tu faktycznie nie ma.
To jest ekokomuna.
Eko, tak, yy, wymiana co ten.
Ekokomuna.
Eko komuna. Co się zużyje trochę, to wymieniać.
Co zrobisz?
Ale osłona, patrz, kształtki kawałek tu spawali na kabel, o. A w tamtej nie ma tego, o, popatrz.
No ale pomyśl sobie, żmijk ma sześć metrów. Gdzie jest wyłącznik?
No.
I kto to ma iść do tego wyłącznika? Żmijki nie pracują w, po, w poziomie.
Znaczy, bo tu jest ogólnie... A tak, ale tu jest ogólnie lepiej, bo tu wyłącznik, zobacz gdzie jest. On jest tu, gdzie bierze.
No ale tu dokładasz jeszcze, jeszcze dalej dwie rury.
No tak, bo to w tą stronę, no. I masz na, załóżmy, czterech metrach.
A jak osiem metrów i co? Tam po drabinie do góry do włącznika?
No.
Co to tak robi? To za głupota jest.
Bez sensu, nie?
No. Trzeba poskładać, włączyć i włożyć tam, nie?
I włączyć będzie.
Łańcuch kupić i, i włożyć te dwie, podwiesić i tą trzecią też.
Tak.
Tylko, tylko tam jeszcze nie ma pomysłu do końca.
Dobra. Tym optymistycznym akcentem kończymy, bo już kamera się pamięć wykańcza w niej.
Tak.
Także widzimy się w następnym odcinku.